Problemy z linią Warszawa–Lublin–Rzeszów, one nie wpływają na, na nasz rozwój. Oczywiście wydawanie zezwoleń przez marszałków jest ściśle określone w, w procesie administracyjnym. Jest, jest to, odbywa się to według, według kodeksu postępowania administracyjnego, więc my dokładnie wiemy, czego się spodziewać. Oczywiście działania stowarzyszeń, czyli Stowarzyszenia Lexmit, Stowarzyszenia Bus, które reprezentują prywatnych przewoźników na linii Warszawa-Lublin, zmierzające do tego, żeby, żeby blokować wydanie nam tego zezwolenia, wejść, nasze wejście na rynek, no, są takimi działaniami w naszej ocenie antykonkurencyjnymi. Czy tego się spodziewaliśmy? Szczerze mówiąc, trudno mi odpowiedzieć na to pytanie. Na pewno to, to nie, nie spowolni naszych działań, na pewno to nic nie zmieni w naszej strategii rozwoju.